Zryw powstańczy był wielkim, spontanicznym zrywem niepodległościowym. Dokonało się to na wieść o brance dwudziestu tysięcy polskiej młodzieży i to tej najbardziej patriotycznej do wojska carskiego. Oczywiście wiedzą chyba wszyscy, że branka oznaczała właściwie kres życia, bo było to dwadzieścia pięć lat, często właśnie w pułkach azjatyckich. Walczyli Polacy z Czeczenami, tam ginęli, albo też ginęli pod nahajkami oficerów carskich. Dlatego też nie zdziwi to nikogo, że nawet pomimo mrozu tysiące młodych ludzi uciekło do lasu. W ten sposób w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku trzeba było ruszyć do powstania. Polacy ruszyli do powstania, choć było nie w pełni przygotowane. Poza tym oczy świata bardziej zwracały się ku Ameryce, gdzie toczyła się wojna. Tutaj natomiast, tutaj natomiast to, co męczyło powstańców przede wszystkim, to niedożywienie i brak broni. Chociaż Polacy z innych zaborów wspomagali powstańców właśnie dostawami broni. Polacy potrafili bronić się w tym, przed tym wielkim imperium, jakim było ówczesne Imperium Rosyjskie, aż półtora roku. Za kres powstania uznać można datę śmierci, egzekucji ostatniego dyktatora powstania Romualda Traugutta, który został, został powieszony na stokach Cytadeli Warszawskiej piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Oczywiście Polacy byli podzieleni. Te podziały istniały, okazuje się, że istnieją te podziały polityczne. Byli czerwoni, byli bia-, biali, były między nimi konflikty, co też nie, nie pomogło Odzyskaniu niepodległości. Zresztą Polacy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że idą do walki, która może być walką przegraną, a potem wręcz mieli świadomość owej przegranej. Ale jednak potrafili po latach ową klęskę przekuć w zwycięstwo, przede wszystkim zwycięstwo moralne. A właśnie autorem takim tego, tego zwycięstwa moralnego był przede wszystkim marszałek Józef Piłsudski. To właśnie pogrobowcy powstania styczniowego, bo Piłsudski urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, a więc trzy lata po powstaniu. Byli tak patriotycznie przez rodziny wychowanym pokoleniem, że potraktowali powstanie styczniowe jako moralne zobowiązanie. Dlatego też właściwie dla Piłsudskiego powstanie styczniowe, walki powstania styczniowego stały się w gruncie rzeczy takim mitem, ale bardzo potrzebnym mitem założycielskim drugiej Rzeczypospolitej, wolnej, niepodległej ojczyzny.